Hej, hej, hej wszystkim! Jest nas już ponad trzystu i wracam do naszej serii Seven Days to Die. Tutaj widzicie, mamy więcej opcji budowania różnych przedmiotów. Support to jest takie coś podtrzymującego, rusztowanie do ścian, do sufitu. Yy, możemy też budować roof, czyli sufit. Tak, więc postaram się stworzyć więcej fundamentów pod, nasz, <laughs> pod naszą niedoszłą chatkę, składającą się na razie z dwóch części. I tak, to będzie mniej więcej tak to wyglądało. Tutaj to postawimy. Hmm. Na razie mamy bardzo, bardzo mało materiałów, co mnie strasznie martwi. Ale okej. Chodźmy na... Chodźmy pozbierać materiały. Potrzebujemy ich o wiele więcej niż aktualnie posiadamy. Więc idziemy z siekierą i... Wiecie co? Chodźmy może z... No, najpierw zbierzemy trochę juki. Potrzebujemy więcej lin, a właśnie liny yy, zbieramy z juki. Musimy po prostu ją ścinać. Pójdziemy w pław jak prawdziwi mężczyźni. Potrzebujemy trochę więcej takich specjalnych przedmiotów, które można zdobyć tylko z zatopionych statków, skrzyni. Więc tam gdzieś był zatopiony statek, z tego co pamiętamy w osta- z ostatniego odcinka. O, gdzieś tutaj to się znajdowało. A, tak, pytanie, gdzie tylko jest skrzynka? Nie widzę tutaj nigdzie żadnej skrzynki. Nie wiem, może jestem ślepy, może wy widzicie. Jeżeli coś zauważycie, napiszcie w komentarzach, ponieważ ja tu nie widzę nic. Totalne zero. Okej. Aha, jeszcze jedna fajna rzecz. W tej grze mamy ograniczoną ilość tlenu. Jednak nie mamy żadnego wskaźni- wskaźnika pokazującego, ile tego tlenu nam jeszcze zostało. To jest jak prawdziwy survival. Co prawda mamy pokazane, czy jesteśmy głodni, czy chce nam się pić, bo to sami odczuwamy naszym organizmem, jednak człowiek, kiedy nurkuje, do końca nie wie, ile ma jeszcze tlenu, na jak długo mu zostanie. Więc to naprawdę jest genialne. Nie mamy jakiegoś wskaźnika, tylko musimy sami to wyczuć. Sami musimy wyczuć, jak jeszcze długo możemy przebywać pod wodą. O, kamień. Kamień jest zawsze, zawsze potrzebny i niestety jest bardzo rzadkim materiałem w tej grze. Jedynie możemy zdobywać kamień poprzez zbieranie takich luźnych kamieni leżących wszędzie, a jest ich naprawdę mało, więc jeżeli chcemy więcej kamienia, musimy popłynąć na pobliskie wyspy, co zajmuje sporo, sporo czasu. Okej, co my tutaj robimy? Co my robimy? Szybko dokicamy sobie do naszej bazy. Powiedzmy tak, bazy. Yy, I zobaczymy, co tam możemy stworzyć. Mam już jakieś materiały mniej więcej, chyba raczej mniej niż więcej, ale wyrzucimy to, co mamy. Yy, I weźmiemy nasz młot. Możemy stworzyć jeszcze jeden. Yy, Tutaj mamy schody. Czy potrzebujemy schody? Nie, nie potrzebujemy. Stworzymy jeszcze jeden support chyba.
O, przepraszam, tutaj był e, chwila pauzy. Jesteśmy z powrotem. Tak, idziemy jeszcze na chwilkę wybrać się, załatwić parę bardzo ważnych spraw. Potrzebujemy o wiele więcej materiałów niż aktualnie posiadamy. Zetniemy tą malutką palmę. Powinno nam to pójść w miarę sprawnie i szybko. Okej. I ach, prawie wpadło do oceanu. Teraz szybko potniemy ją na malutkie części, aż do domyślnego surowca, czyli patyków i liści palmowych. Tak, palm bunch musimy ścinać młotem, czy tam siekierą, żeby zdobyć liście. Jakbyśmy po prostu nie mogli zerwać tych liści, ale mniejsza o to. Dobra, już wszystko to mamy, co potrzebujemy i biegiem, biegiem ruszamy. Ach, deszcz, głupi deszcz, jak ja nie lubię deszczu. Biegiem ruszamy do naszej niby to bazy, niby to nie wiadomo czego. Wyrzucamy nasze materiały, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery i co? Tworzymy fundamenty. Okej. Tutaj nie chcę tratwy stworzyć. Hmm, dobra. Musimy jakoś tak ustalić, że to nam stworzyło fundament. O, widzicie, teraz będą... Co do jasnej cholery się stało? Hmm, czy możemy rozbudowywać tratwę? Nie wiedziałem o tym. Chyba możemy postawić coś w rodzaju masztu. Tylko że bez masztu. Po prostu sam ten taki kikut wystający. Eee, czy możemy jeszcze bardziej to jakoś rozbudować? O! Wygląda na to, że można. Czy tutaj będzie można ustawić żagiel? Coś w tym rodzaju? Więcej już nie można ustawić. A wygląda to zaskakująco, interesująco, powiedziałbym. Eee, pozbieramy może liście palmowe i liny i spróbujemy stworzyć żagiel. Coś, czego jeszcze nigdy nie widziałem w tej grze, więc nie mam pewności, czy to istnieje, ale powinno chyba coś takiego być. Jeżeli takie coś istnieje, to będzie po prostu genialnie. Eee, Okej. Zbieram tutaj wszystko, co mam potrzebne i tak. Eee, no, klikam, klikam i nic się nie chce pojawić. Nie wiem, jak to powinno działać. Może muszę jakoś, nie wiem, wskoczyć na statek i to rozwinąć, ustawić. Zaraz poprób- popróbujemy trochę. Coś dziwnego się z tym dzieje. To jakoś się chyba buguje. Nie chce działać, jak powinno działać.
Okej, nie wiem. Naprawdę nie mam pomysłu, co jest nie tak. O ja pierdzielę. Chyba zbagowaliśmy grę i to nie jest żaden maszt, ani rusztu, ani żagiel. To po prostu postawiliśmy na tratwie rusztowanie. I ono sobie teraz tak po prostu lewituje w powietrzu, łamiąc wszystkie zasady fizyki. No cóż. Takie uroki są w wersji alfa gry. Ale teraz popłyniemy na tej tratwie na przygodę. Albo nie, po prostu sobie płyniemy do brzegu. Eee, wyrzucimy wszystko, co niepotrzebne. I co? Wyruszymy gdzieś. Tutaj mam tak siedzieć. Chyba nie będziemy się tutaj kisić. Okej. Dobra. Nie będę już tego błędu popełniać drugi raz. Twórcy gry muszą to naprawić. A niestety tych rusztowań, tych patyków nie da się w żaden sposób zdjąć, zciąć, wziąć do ręki, nic. Tratwy się nie da rozwalić, to jest po prostu coś, co mi się jeszcze nie podoba. To, co już stworzymy, nie da się w żaden sposób rozwalić, żeby to wróciło do pierwotnych surowców. Tak jak na przykład w innych grach możemy to, co stworzyliśmy, rozwalić, żeby odzyskać surowiec, z którego to stworzyliśmy. No cóż, ale tak to już jest. Zbytnio nic na to nie możemy poradzić. Możemy czekać oczywiście na nadchodzącą aktualizację. Nie wziąłem siekierki. Dobra, szybko, raz, dwa, trzy, cztery, dokicamy sobie. A, wybaczcie, mam lekki katar. O, to jest nasza siekierka. I szybko weźmiemy, zetniemy sobie jeszcze jedną palmę. To naprawdę wkurza mnie. Żeby cokolwiek stworzyć, potrzebujemy strasznie dużo patyków, a palm jest raz, że jest ich mało, to strasznie długo zajmuje ścinanie ich. Zdobywanie surowców, czyli najważniejszego, najważniejszego surowca, czyli patyków, zajmuje całkiem sporo czasu. Jest to czasochłonne, a jak coś jest czasochłonne, to jest mniej ciekawe. Ponieważ w trakcie zdobywania patyków żadna akcja się nie dzieje. Chyba że mnie te kraby zaatakują. Kraby są złe. Tylko czekają, żeby wyskoczyć i z zaskoczenia nas dziabnąć. Widzicie? Widzicie, jakie agresywne? Niby takie spokojne, ale jak, jak się rzucą na nas od tyłu. Uważajcie lepiej. Heh, dobra. Mamy tutaj mniej więcej coś jeszcze. Zanim nam zajdzie słońce, spróbujemy coś, coś jeszcze troszeczkę stworzyć. O, teraz tak trochę w szalonym galopie doszliśmy i no, mając to już nasze wszystkie potrzebne surowce, yy, będziemy rozbudowywać się. W końcu o to tutaj chodzi, żeby się rozbudować, stworzyć jakieś warunki do życia i no co, spokojnie przeżyć życie, samotnie.
Samotnie pośród morza, plaży. Takie wieczne wakacje, tylko że no właśnie w samotności. Ale niektórzy to lubią samotność. Dobra, momencik pauzy był. Yy, I tak, słońce nam już zachodzi, a my wciąż mamy za mało surowców, żeby cokolwiek zbudować. Nie no, to, to naprawdę nie wiem, co zrobić. Wiecie co? Zobaczymy się już w następnym odcinku tym miłym gestem zachodzącego słońca. I jeżeli wam się podoba, zostawcie komentarz, łapkę w górę i jeżeli chcecie więcej filmików, to oczywiście napiszcie. Do zobaczenia wkrótce.